Serdecznie witam na kanale Rocznik 1961. No dzisiaj Wam zrobię taki odcinek. Kiedyś Wam mówiłem o takiej piwnicy w moim domu, gdzie kiedyś mieszkałem. Zawsze przed tą piwnicą miałem strach. No, jak to wszyscy mają zawsze strach przed jakimiś pomieszczeniami, przed jakimiś zamkniętymi, małymi pomieszczeniami, a ja zawsze miałem strach przed tą piwnicą, którą właśnie teraz Wam pokażę i powiem, dlaczego tutaj zawsze jak wchodziłem, to się bardzo bałem. Teraz zmienię kamerę i powiem, o co chodzi. Zawsze takie odgłosy były. Słyszycie tego psa? Takie mam wrażenie, jakby to było wczoraj. No i jesteśmy już w tej piwnicy. Schodzimy po schodkach, parę schodków w dół. I zawsze, zawsze się bałem tutaj wejść. Dlaczego? Dlatego, że zawsze jak wchodziłem, to się najpierw rozglądałem w prawo. Zawsze tam było ciemno. Zawsze jakieś tam były odgłosy. Bałem się właśnie tej części piwnicy. Patrzyłem zawsze w lewo. Tam taki zakamarek był po lewej stronie. Też się bałem. Tutaj bałem się tego zakamarku bardzo. I powiem wam szczerze, że tutaj właśnie, w tym zakamarku, do dzisiaj mam takiego stracha. Tam, w tamtym miejscu, jak byłem dzieckiem, leżał taki zdechły pies. Zawsze później go widziałem, mimo że go nie było. Zawsze on mnie tu straszył. Tutaj zawsze w tej części piwnicy, jak widać, zawsze była taka woda. Kapało, gdzieś wyciekało stąd woda i miałem stracha zawsze. I tutaj zawsze jak wchodziłem do tej piwnicy po węgiel, rodzice mnie wysyłali jako dziecko, to zawsze szedłem i bałem się tych odgłosów, które są w tej piwnicy. Ja będę powoli szedł Może coś usłyszymy. I teraz się światło zapaliło. Kiedyś tego nie było. Zawsze się bałem tutaj chodzić. Takie zakamarki. Ciemno zawsze tu było. Teraz to już jestem trochę bardziej odważny, a kiedyś nie byłem tak odważny. Słychać, jak gdzieś ktoś chodzi na górze. Zawsze się tego bałem. Ciemno. Nic nie widać. Zawsze takie odgłosy były. Słyszycie tego psa? Takie mam wrażenie, jakby to było wczoraj. No i właśnie to jest ta piwnica, która zawsze, zawsze jakaś taka jest dla mnie nieprzyjemna, mimo wszystko. Chciałem się podzielić z wami właśnie moimi takimi wrażeniami. No i ten pies, on zawsze gdzieś tutaj skowycze, wyje. Zawsze go gdzieś słychać. Do tej pory go słychać.
No. To tylko tak z ciekawości, jak ktoś ma jakieś właśnie takie swoje strachy przed czymś, no to właśnie przypomnijcie, że każdy z nas czegoś się boi. Ja się boję tej piwnicy do tej pory. Trzymajcie się na razie. Wszystkiego dobrego.